No, witajcie, witajcie, ja jestem Witur, a dzisiaj sobie zagramy w horror. Jakbyście się pytali, dlaczego mam skin na Bacona, to dlatego, że po prostu jestem z innego konta. Yy... Dobra. Co jest? W ogóle gram to sam, więc jest mi trochę gorzej. Chciałem powiedzieć, że jest trochę gorzej, bo gram w to sam. Ja widzę, że to chyba nie będzie jakiś taki mocny horror. Ja bym chcielibyście pewnie jakiś mocny horror, co nie? Do not sleep at work, nie śpi w nocy, kiedy customers. A. Dobra. Trzeba iść pracować. Dzień dobry. O, to jest mój pokoik? Ja że hajtuję roboty. Nie, no coś, coś tam, coś tam. O, to fajnie, taką pracę to ja mogę mieć, tylko że jak nie mogę spać. Trochę przerąbane, ale dobra, mamy, mamy łazienkę, więc jest dobrze. Aha, łazienka za... Ej, Boże, nie łazienka. Ty. Nawet latarkę za robuxy trzeba. Dobra, aha, dobra, będzie coś. I dobra, i to jest sklep, tak? Z tego co rozumiem. Czy ja naprawdę mogłem przyjść tędy? E, zamiast obracać się... No. Dobra, dobra, już trudno, już nieważne. Dobra. E, to was next. Aha, muszę przeczytać te, dobra. E, o, muszę przeczytać tutaj, o. Dobra. Jeśli w pracy, kiedy customer Eee, czy coś tam, coś tam, ty umrzesz, dobra. Eee, dzień dobry. Ty, co jest? Co mam teraz zrobić, bo ja nie wiem do końca. A, dobra. O, tutaj muszę to postawić. Dobra. To wszystkie muszę? Czemu ona mi... Aha, bo dostała chyba. Dobra. Jeszcze tylko dwa. Cyk.
Aha, to teraz do Realty. Gdzie to, gdzie to? O, tutaj. Dobra. Już nam została ostatnia książka. O. Jest. Dobra. E, dobra, więc teraz tak. Co dalej? O, nic już nie muszę robić, mogę już spać. Zaraz był regulamin przecież, dobra. Zapomniałem o regulaminie. Dzień dobry, gonię cię. Które mi się pokazało coś tutaj ten. Mniej było wszystkie widać, musiałem zasłonić. Pewnie. Piu! Can I get, uh, can I get, czy mogę dostać film, te, te takie filmowe, dobra, powiem te takie filmowe. Y, już sprawdzam, już sprawdzam. Wait a second. Y, y, pro! Ty. Ej, mysz... Mysz mi nie działa już. Aha, bo ja V kliknąłem i dlatego ten. Bye bye. Siema. O, Giga Chad. Dobra. Jo, Giga Chad, co tam dla ciebie? O. Cześć. Chciałem... Aha. Dobra. Proszę. Co to było? A, co to jest? A, jestem bardzo chyba śpiący. Dobra, jestem teraz jest bardzo śpiący. Zbieg okoliczny. O! Fan Burger Kinga widzę. Chyba. Tak, o, widzę. Dzień dobry, panie bo, o, fan Burger Kinga. Co, to nie Burger Kinga. Blok, e, Blok z Kinga, Blok z Kinga. To brzmi jeszcze gorzej niż Burger King. Action, action, gdzie jest action, action, action. Action, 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 o, action. Action, action. Czy te książki wyglądają tak samo? Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem, że to one są te same.
Czekaj. No bo one są te same. Action, action, reaction, gdzie to było? O tutaj. I ostatnia książka już. Dobra. W ogóle wy to macie chyba bardzo ściszone i jak tam powiedziałem, że o, co to jest, to przedtem był dźwięk taki, ale nie wiem, czy słyszeliście, bo jest bardzo przycisk. A Jezu, co ja robię? To chyba ze zmęczenia już. Zaraz się po prostu zamyśliłem i to, tyle was teraz pogadałem, że... Dobra, o! O, nikogo nie ma, dobra, idę spać, nie mogę spać. Muszę iść do swojego auta. Zaraz auta nie mam. Mam jednak auto. E. Jezu, to ja otworzyłem. Dobra, noc druga. A ile to jest nocy w ogóle? Przecież ten odcinek będzie trwał tylko dwanaście minut, nie dwadzieścia. To jest przesady chyba. Jeśli ten odcinek będzie trwał więcej niż dwanaście minut, to robimy yy, dwie części. Lub nawet więcej, jak będzie trzeba. Ale jak ja mam tam iść? Mam do śmietnika skoczyć, tak? I tam jest jakieś tajne przejście? Jak mam tam iść? To jest pytanie. A jeśli by była druga część, to może być ta druga część w innym momencie, bo po tej pierwszej części wyjdę z gry. Innego dnia dopiero nagram część drugą. Jak ja mam tam iść? Mam się, mam się znowu klipować? Za chwilę się do backroomsów znowu klipuję. To gdzie ja mam iść? Jo. Tapes from the basement. Ale... Się zejść nie da.